piętnastego października pójdziemy do wyborów i wybierzemy, kto będzie rządził Polską oraz jaka ta Polska będzie. Ja mam nadzieję, że ta Polska będzie właśnie taka, czyli radosna, szczęśliwa, gdzie rodziny będą mogły się spotykać i bawić, tak właśnie jak to dzisiaj ma miejsce. Żeby to się udało, to musimy piętnastego października pójść na wybory i ja was osobiście proszę, abyście zagłosowali na miejsce piętnaste, czyli na moją skromną osobę, na Mariusza Zająca. To, co mogę wam obiecać, to to, że będę ciężko pracował, ponieważ Bochnia, ziemia bocheńska, wszystkie samorządy w powiecie bocheńskim zasługują na skutecznego posła, na skutecznych samorządowców, takich właśnie jak mam tutaj z lewej i z prawej strony.
Oczekiwałbym, chciałbym, że jak Mariusz Zając zostanie posłem, że będzie pierwszym posłem ziemi bocheńskiej, który będzie skutecznym posłem i że będzie działał na naszą rzecz, dla naszego dobra. Mariusz, trzymamy cię za słowo. Jak zostaniesz posłem, masz pilnować, ciężko pracować dla nas wszystkich.
Pójdźmy do wyborów, zagłosujmy na miejsce piętnaste, piętnastego października.